Prawnik, który zaczyna korzystać z systemów informacji prawnej, może odnieść po jakimś czasie wrażenie, że one są kompletne, że wszystko tam jest. Tymczasem zdarza się, że są obowiązujące w Polsce akty prawne, których nie ma w, nawet w tych najbardziej kompleksowych systemach informacji prawnej. Jest taka teoria gatekeeperów, czyli osób, które podejmują decyzję, czy jakaś informacja przejdzie z jednego kanału komunikacyjnego do drugiego. I tu trzeba podkreślić, że tym gatekeeperem zazwyczaj jest ktoś w rządzie, a nie ktoś w redakcji systemu informacji prawnej. W Polsce, jeżeli czegoś nie ma w systemach informacji prawnej, to dlatego, że nie trafiło do dziennika urzędowego, z których te systemy korzystają, a nie dlatego, że redakcja systemu informacji prawnej podjęła decyzję, żeby czegoś nie zamieścić. Na pewno, gdy szukamy umów międzynarodowych, to musimy bardzo ostrożnie podchodzić do zawartości systemów informacji prawnej, bo wciąż się zdarza, że umowy międzynarodowe nie są opublikowane w żadnym dzienniku rządowym, w związku z tym są nie do znalezienia w systemach informacji prawnej. Na pewno wyszukując akty prawa miejscowego musimy być ostrożni, w szczególności jeżeli szukamy aktów starszych niż z dwa tysiące dziewiątego roku. I trzecią taką grupą aktów, w których możemy natknąć się na niespodziewane luki, to są akty prawa europejskiego pochodzące z okresu przed przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej. Nazywam się Grzegorz Wierczyński, jestem jednym z dwóch redaktorów naukowych książki Nowe technologie w praktyce prawnika.